Na ulicy Wiślnej w Krakowie odnaleźliśmy Samui, restaurację, która została stworzona przez wielbicieli tajskiej kultury, historii i oczywiście kuchni. Szefuje tu Pim Vipada, która o kulinarnej sztuce Tajlandii wie wszystko. Kasiu, czuję, że będzie ciekawie.
Mówi się, że tajskie jedzenie to nie jest tylko posiłek, to kulinarne doznanie. Ja jako wielka fanka tajskiej kuchni całkowicie się z tym zgadzam. Zobaczmy, czego uda mi się nauczyć dzisiaj w Samui i jak w ogóle powstało to miejsce.
Pani Dorota i pan Rafał Szlachta są właścicielami restauracji i pasjonatami wszystkiego, co związane z Tajlandią. Samui odzwierciedla tę pasję.
Panie Rafale, jaka jest historia Samui? Jak ten lokal powstał?
Ponieważ zaczęło się od tego, co kocham, co lubię najbardziej, od mojej pasji, od Muay Thai, czyli boksu tajskiego z Tajlandii, od moich pierwszych wyjazdów do Tajlandii. Tam poznałem Tajlandię, potem poznałem tą kuchnię tajską. Trochę to trwało latami, ponieważ to nie było takie proste. Okazuje się, w Polsce znaleźć kucharzy gotujących po tajsku nie można. Trzeba przywieźć Tajów. Tajowie wbrew pozorom nie tak chętnie jeżdżą za granicę, żeby jechać na dłużej i zostać tam. Ale po latach, latach w końcu dobrych kontaktów z ambasadą udało się namówić ambasadora, jak wyjeżdżał z placówki tutaj polskiej, jechał na inną placówkę, udało się namówić, że jego osobista kucharka, żeby została tu w Polsce. Ona ściągnęła pozostały skład i tak jakby to się wszystko zaczęło. Samui to jest nazwa wyspy, która jest w Tajlandii, na południu Tajlandii. To jeszcze jest taka dziewicza wyspa w Tajlandii, można powiedzieć, gdzie nie ma tego takiego natłoku turystów, także no, ta Tajlandia cały czas się przewija przez nasz życiorys.
I to jest taka rzeczywiście stuprocentowa Tajlandia, prawda?
To jest jak w sportach walki. No, zajmuję się Muay Thai od samego początku. W każdym sporcie walki, także w Muay Thai liczy się perfekcja, doskonałość, dążenie do tego, co najlepsze, oryginalne. No i z kuchnią było tak samo. Można było wziąć książkę do gotowania i próbować oszukiwać siebie i innych, że to jest kuchnia tajska. Ale myśmy od samego początku postawili, kucharze muszą być z Tajlandii, to jeszcze kucharze, którzy gotują tak od serca, tak tradycyjnie po tajsku, przyprawy tajskie, oryginalne tajskie, wszystko co możemy mieć, to mamy takie dokładnie jak w Tajlandii.
Jak długo Samui istnieje?
Samui istnieje już 5 lat na rynku. Mamy dużo stałych klientów i to najbardziej cieszy, bo tak naprawdę takie najmilsze, co może spotkać zawsze każdą restaurację, to jest ta rzesza jednak klientów, którzy wracają.
Gdyby Pan miał powiedzieć po tylu podróżach do Tajlandii, co w tym kraju jest tak niezwykłego, że przyciąga, ale też bardzo zapada w pamięć?
No jest to kraj na pewno tego uśmiechu, takiej życzliwości, takiej pełnej życzliwości. Ja mówię, w Tajlandii pierwsze co przyjechałem, to naprawdę pamiętam te dwie złożone ręce, ten znak Sawadee Krap, czyli to przywitanie i ten wielki uśmiech.
Wchodząc tutaj, a raczej przechodząc obok wejścia, zauważyłam przed wejściem Pojazd, samochód, nie wiem, jak to nazwać. Mógłby mi pan powiedzieć, co to jest?
To jest tuk-tuk, czyli taki pojazd trzykołowy z Tajlandii. Ma on za zadanie nagradzać naszych specjalnych gości, którzy do nas najczęściej wracają. Przywozi też gości z hoteli. Jest to taka atrakcja, której nigdzie w Polsce, poza Krakowem, poza tą naszą restauracją, nikt nie spotka.
W takim razie mam nadzieję, że uda mi się przejechać tym słynnym tuk-tukiem. Ale tuk-tuk to nie jedyna charakterystyczna rzecz, jeśli chodzi o Samui. Zaraz porozmawiam z panią Dorotą o niezwykłym wystroju tego wnętrza. Pani Doroto, proszę opowiedzieć kilka słów o wystroju wnętrza. Czy wszystkie przedmioty, które tu znajdziemy, pochodzą z Tajlandii?
Tak, większość dekoracji, która tutaj wisi na ścianach i stoją różne posążki, jest przywieziona przez nas osobiście z Tajlandii. Także to są oryginalne rzeczy. A wystrój jest kierowany tym, żeby było kolorowo i wesoło, tak jak w Tajlandii.
A czy nasi tajscy kucharze mieli kiedyś szansę spróbować polskich pierogów?
A tak, oczywiście, polskie pierogi, bigos, żurek, jakieś tam barszczyki, takie typowo polskie dania. To oczywiście.
I jakie były ich wrażenia?
<laughs>
Bo to jest totalnie inna kuchnia i totalnie inny sposób gotowania niż w Tajlandii.
No, smakowało, tak, ale to nie są rzeczy, które po prostu jedzą na co dzień.
Z perspektywy czasu, bo to już jest 5 lat, odkąd istnieje ta restauracja. Wyobrażała sobie Pani jakikolwiek inny rodzaj kuchni i próbowanie serwowania jakichkolwiek innych rodzajów dań, czy jednak ta tajska kuchnia to już jest to i kropka?
Myślę, że pozostaniemy jednak przy tylko i wyłącznie tajskiej kuchni, bo jest nam z tym dobrze.
I mi też będzie dobrze, jak w końcu zacznę gotować. W kuchni czeka na mnie Pim, mistrzyni tajskiego gotowania. Przebieram się i lecę.
Kasiu, pora użyć języka angielskiego, ale nie martw się, gotować będziecie po tajsku. No idź już, wiem, że nie możesz się doczekać. Pim Vipada pochodzi z Tajlandii i całe życie poświęciła na doskonalenie tradycyjnej tajskiej sztuki kulinarnej. Gotowała dla rodziny królewskiej Tajlandii, króla Arabii Saudyjskiej i wielu innych znakomitości.
Poznajcie Pim, która razem ze swoim pomocnikiem pokaże mi, jak ugotować, no właśnie, co? What we gonna cook today?
Today I will show green curry with prawn and bamboo.
Czyli przygotujemy zielone curry z krewetkami i bambusem. Z krewetkami pomoże nam... Come, welcome.
So my helper to prepare a prawn.
So, how we prepare the prawns?
We use scissor.
Yes.
Yes, and then we cut here on the edge.
Obcinamy wszystkie nóżki.
And this tape. And then we cut on
I przecinamy grzbiet krewetki. Otwieramy krewetkę. Aha. Jest. Wyciągamy tą czarną niteczkę na zewnątrz.
Then we take skin out.
I zdejmujemy z krewetki skórę. Nie wydaje się takie trudne. Ok?
And then it's your turn.
Ah, my turn. Okay. <laughs> Let's see what I can do. Dobra, moi drodzy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Oh, and that's it. Udało się.
Ładnie zmasakrowałaś tę biedną krewetkę.
But I think you do it faster and better, so I'm gonna let you finish. Tell me, in Thailand you use a lot of seafood and shrimps.
Yes. Food, fish, always early. A lot of sea.
Thai food is pretty spicy.
Yes, please spicy. They have hot.
Hot food, right?
Warm food.
And Polish people, now they learn to eat the hot and spicy food.
Yes. Now 5 year more in Samui Thai restaurant. To now, people, Polish people eat more spicy.
More spicy.
When they come to Samui Thai restaurant, they request medium, high, Thai.
Thai.
Very surprise.
Hottest is the Thai level. Czyli nasze krewetki są gotowe, zabieramy się za cięższą robotę. To ja dziękuję. Okay, next step.
Okay, next I will put this coconut milk. Yes, coconut milk.
Coconut milk.
Yes, all coconut milk.
All?
Yes, on. This for one portion, little bit big for you.
Great.
Yeah, it's a stock soup.
Okay.
Yes, and we put little bit.
Little bit, okay.
Yes, so we put green curry pasta. This
This is the green curry pasta.
Pasta.
Ja wcześniej sprawdziłam, ona pachnie niesamowicie.
And we put this snow little bit for like low soup, you know.
To jest rosół. Rosół w proszku, którego dodajemy dosłownie odrobinkę.
Fish
This is the fish sauce.
Standard Thai food. I put half of spoon.
To był sos rybny, którego w tajskiej kuchni używa się dosyć sporo.
And I put is sugar, not too much.
Cukier.
Let it half of spoon.
Odrobina cukru.
Yes, okay. And we put lime leaf.
To jest coś bardzo fajnego, ciekawego. To są liście limonki. Pachną fajnie. Just one?
Okay, one. Yes, just one.
Jeden liść limonki.
Enough, one. Okay.
How long it has to stay to cook there?
The cook one portion, I think about 2 minutes now. This bamboo.
To jest nasz bambus.
So now we put bamboo. Kasia, give me soup.
This is soup.
Okay, now we start put prawns.
I nasze gwiazdy krewetki lądują w tej bardzo aromatycznej mieszance.
Oh, swimming pool.
You know why I show this? Because inside pasta green curry we have put here everything inside.
Ah, okay. Oh, everything is inside.
Yes.
W środku naszej zielonej pasty curry mamy trawę cytrynową, która pachnie po prostu nieziemsko, liście limetki, czy limonki.
Yes, everything is inside. Yeah.
And tell me once again what it is.
Kalanga. Kalanga.
Kalanka.
Kalanga is a family ginger.
Czyli to jest roślinka, która pochodzi z rodziny naszego rodzimego imbiru.
Try now. Take spoon.
Okay.
You take spoon.
Teraz najfajniejszy moment próbowania.
It's a little bit spicy for Yes.
Spicy but delicious.
Sure.
Bardzo pyszne.
Sure.
Dodajemy odrobinę papryki.
More or less, yes. And And basil.
Dorzucamy bazylię. Dorzucamy bazylię.
Yes. Yes. Mix.
And mix, okay.
You.
Of course, right?
You.
Of course, learning from the master. Learning from the master.
Yes. Yes.
Mieszamy to wszystko, ale
And tell me, Kasia, Tasty, good?
mega dobre. Yeah, very good. It's really amazing.
Yes.
Beautiful. And it looks beautiful.
<laughs> Okay, oh my gosh.
Ah, you definitely have to go to Thailand. Jaśminowy ryż. I tak powinniście to razem podawać. Mieszacie w zasadzie.
Waiting.
Oh, that's beautiful.
Yes. Yes. We must.
Nie będę czekać. Zróbmy to tak, jak powinno to wyglądać. Mistrzostwo świata. Thank you so very much for this precious lesson.
You see? Yes. Yes.
It was really a pleasure and a great honor to meet you and to cook with you.
Yes. Come to visit Samui Thai Restaurant and thank you very much.
And if you can teach me how to say dziękuję in Thai.
ขอบคุณค่ะ
Słyszeliście Państwo? Dziękujemy i do zobaczenia.
Może chociaż na wynos ktoś mi zapakuje. Co za premedytacja. Kasiu, apetyt zaspokojony? Wyglądasz na szczęśliwą. Widzę, że owoce morza przypadły ci do gustu. Wobec tego za tydzień ośmiornica, ale tym razem po włosku, z prawdziwym domowym makaronem.